Dzisiaj piąteczek, więc czas na nowy odcineczek, ale będzie troszkę inaczej niż zawsze, czyli nie będę dzisiaj pokazywać, jak coś zrobić, tylko zaczynamy już powoli pracę w kamperze, więc dzisiaj pokażemy, jak robimy sobie ogrzewanie podłogowe na podczerwień, żeby było cieplutko. Dzisiaj Wam pokażemy, jak będziemy je robić i nie traktujcie tego jako instruktaż, żeby nie było, że przyjdą jakieś fachmeny i będą krytykować, że pokazujemy jak ten, tylko robimy po prostu tak, jak my chcemy i jak umiemy. Mam nadzieję, że się będzie podobać. Tak więc jednym elementem, który będzie się składał na ogrzewanie, jest mata. Zaraz ją zamocujemy, ale musimy oczywiście zrobić zdjęcie na miniaturkę, nie?
Dobra, stój. Uwaga.
Kurde, ona ogranicza mi ruchy.
Madzia, mam dla ciebie fajną kreację.
Już miałam fajną kreację.
Nie, to jest lepsza, ale ty pewnie nie oglądałaś tego filmu. Był kiedyś taki film Naga Broń i tam uprawiali bezpieczny seks <laughs> w kondonach.
Jakiego?
<laughs>
O Jezu!
Tylko że to trzeba...
A to jak się uduszę?
Ładna jesteś. Tylko że to miały być dwie osoby. Obie osoby powinny być w takich kondonach i wtedy jest bezpieczny seks. <laughs>
To chyba się uduszę zaraz.
Oprócz maty w zestawie było coś takiego. W ogóle zestaw na naszą podłogę. Ile tam było, Madzia, metrów?
No my wyliczyliśmy, że dwa u nas wystarczą.
2 metry. No zapłaciliśmy za te konektory, podłączenia, wszystkie taśmy. Ale to wszystko jest zapakowane. Taśmę można było kupić w rolce, tą do klejenia, bo to jest ta niby wulkanizacyjna. Wtedy metr takiej taśmy kosztuje 6 zł, ale ja wolałem kupić sobie już pocięte razem z tymi pierdolnikami do podłączenia. Typ A i typ B. Typ B jest taki, że później można łączyć kabel w ten sposób. A to się tylko podłącza do maty, do jednej. A my chcemy podłączyć do jednej maty i żeby szło dalej, szedł kabel dalej. Oprócz tego będziemy podłączać sobie coś takiego. To jest zabezpieczenie przed rozładowaniem akumulatora. Takie w razie W, bo podłoga, no włączysz, a później możesz nie włączyć akumulatora, nie? Jak ci wycucka całego. Kupiliśmy sobie to na Allegro, jakieś 50 czy 60 zł. Mata razem z tymi wszystkimi duperelami kosztowała nas 200. 200. W cenie było to coś, czyli regulator. Regulator kupiliśmy najprostszy z pokrętłem, z tego względu, że ma on czujnik Temperatury podłogi. A były troszeczkę droższe. 113 czy jakoś tak, do 120 zł. Był z wyświetlaczem elektronicznym, ale już nie miał czujnika podłogi, tylko powietrza. Więc lipa, no bo co mi z tego, że ja będę mieć 20 w powietrzu, gdzie chodzi o to, żeby podłoga nie była aż gorąca, a żeby była ciepła do 15 stopni. Także wtedy nie będzie aż tak dużo ciągnęło. Założymy też bezpiecznik, tylko nie wiem, czy teraz w tym filmie, bo to bym musiał wszystko już montować na ścianę, wiercić otwór w szafie i w ogóle, i w ogóle. Na razie zamocujemy wszystko tak troszeczkę bardziej na sztukę, z tego względu, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. I będzie to chodziło sobie na naszej przetwornicy, którą mamy, nówka, taką kupiliśmy do pralki, bo chodziło o to, żeby miała pełny sinus, więc ona ma 300 W mocy ciągłej. Spokojnie powinna wystarczyć. Matę wzięliśmy 70-watową. Nie braliśmy tej mocniejszej, bo była chyba 120-watowa, 220 W była, no ale to już by była za mocna i znowu ta przetwornica by nie pociągnęła, a kupować nową przetwornicę to też można to zrobić na zwykłej przetwornicy, nie musi być sinusem jakby co. Ale mówię, mamy tą ze względu na pralkę, bo jak kupiliśmy do pralki przetwornicę, to praleczka nie chciała nam chodzić, więc wymieniliśmy u tego samego sprzedawcy na Allegro. No i cacy chodzi, sprawdza się, jest super. Będziemy ją też mieli ze sobą na naszą podróż. No i do zestawu producent daje instrukcję instalacji, montażu. Mata jest tej firmy, jakby ktoś pytał. Ale jest kilku producentów w Polsce, znaczy producentów, mi się wydaje, że to importowane jest, no ale dobra. W Polsce, no i trzeba poszukać sobie na Allegro. Maty na podczerwień, coś takiego i instalacja jest bardzo prosta. Plus, minus, regulator i do 230 podpięte volt. No i tutaj jest podłączony jeszcze w matę czujnik podłogi. No dobra, to bierzemy się za robotę.
Matę będziemy montować tutaj, tu będzie taki mniejszy kawałek, nie na całą długość, dlatego że tutaj jest nóżka i nie chcemy, żeby matę uciskała nóżka. I tak samo tutaj będziemy gdzieś odtąd do tamtąd, bo tutaj znowu jest drabinka, więc też nie chcemy, żeby nóżki od drabinki dociskały matę. No także
No tak, bo to może podrażniać w jakiś tam sposób matę i później, a to jest 230, więc może być spięcie i bzzz, zrobimy.
poza tym taka ilość maty chyba i tak wystarczy. Na pewno będzie cieplej niż było teraz, więc
No, tutaj na podłogę nie będziemy dawać tej Daje się taką matę paraizolacyjną, ale nie kupowaliśmy jej z tego względu, że tu jest gumoleum. A tutaj znowu damy na razie taki ten styropian, co się daje pod panele podłogowe. Później go wymienimy albo na tą paraizolacyjną, tylko że ona jest biała, więc też jest niezbyt ciekawie to będzie wyglądać, bo będzie ją widać. Mimo że będzie pod folią, więc na razie dajemy to, żeby nie był dywanik. No i Madzia, bierz się za robotę. Tnij, a ja będę ciąć zaraz matę. Mówię, to trzeba będzie wymienić na inne. Są takie szare. A nie chcemy, żeby było widoczne, bo na to będzie taki dywanik niby ala łazienkowy, z tego względu, że te dywaniki łazienkowe mają dziurki, więc ciepło nie będzie zatrzymywane i będzie przechodziło sobie od razu, no, szło będzie w górę. Minusem naszego kamperka w zimie jest właśnie podłoga. Od niej strasznie ciągnie. Patrzyłem od zewnątrz, no to jest sklejka. Ale co sklejka daje? Tu jest gumoleum położone, więc nie wiem, co jest między sklejką a gumoleum. Może być tak, że nie ma nic. Dlatego robimy sobie ogrzewanie podłogowe. Oprócz tego będziemy ocieplać podłogę od zewnątrz. Chcemy najprawdopodobniej to zrobić pianą PUR. Będzie to jakieś tam ocieplenie i izolacja. Ktoś może powiedzieć, a po co to teraz robimy? Przecież lato idzie. Robimy teraz na wiosnę, póki jest czas, póki jeszcze nie pojechaliśmy nigdzie. No i później już będziemy mieli na gotowo, no bo nie wiadomo, jak długo będziemy jeździć, czy będziemy jeździć, jeżeli wyjedziemy w maju, to czy będziemy jeździć do września, października, listopada. No zobaczymy, jak będzie szło.
Na pewno w lecie nie będziemy mieli czasu.
No nie będzie czasu na jakiekolwiek przeróbki, więc wszystko robimy teraz.
Musimy zrobić wszystko tu.
Później chcemy zrobić modernizację instalacji pod solara, ocieplić sobie alkowę, chociaż od części tej od dzioba, żeby Madzi dupka nie marzła.
No.
No i chcemy chociaż troszkę ocieplić szoferkę, tak żeby szoferka była też częścią mieszkalną kampera, bo mamy tak, fotele obrotowe, więc no fajnie by było z tego korzystać też. Chcemy zrobić sobie ekrany na szyby te z Alufoxa. No zobaczycie to wszystko w innych częściach, odcinkach. Matę tnie się co 25 cm. Ma tutaj białe paski, na których zaznaczone są nożyczki. No i co 25 można odcinać takie małe ekrany. Nam potrzebne jest tutaj 50.
50 dlatego, że tu by była 75 i noga by nam zachodziła, dlatego ten, jakby były co 20 cm, to byśmy sobie ucięli 60, ale no niestety, jest jak jest.
Tutaj już jest noga. No. No.
To jest plastikowe, więc...
No tu jest miedź chyba, nie? Czy co to jest?
Tak, tak, tam są miedziane paski.
Taki będzie kawałek tutaj u nas.
No, z czasem można go wymienić, jeżeli znajdziemy inne paski, inaczej cięte, nie?
To i tak dla...
Nie co 25, jakby było co 10, 20.
No, no. No pewnie się będzie rozwijać ta technika, jeśli się przyjmie.
Ale wiesz, będzie sobie tutaj, nogi sobie położysz i zawsze to ciepło, nie?
No pewnie, że tak. No, Mawka się będzie cieszyć, bo ona tu śpi. <laughs>
No, dla pieska będzie super. No. I mata.
Musimy zobaczyć, czy nam się skos zgadza, bo wyliczyliśmy właśnie... O, tutaj. Nie za... Chociaż?
Dobrze jest. Jak mówię, regulatora nie będę podłączać pod ten. Na razie tutaj na ścianę, na szafę. Bo chcę sobie wszystkie inne rzeczy dać. Chcę dać tutaj regulator od solara, żeby nie był w walizce, tylko tutaj. No i tak jak piszą w instrukcji, podłoga musi być czysta, żeby pod spodem nic nie było, bo będzie to w jakiś tam sposób podrażniać folię. No a po co ma się popsuć i zrobić spięcie i w ogóle, i w ogóle. No jest to trochę ryzykowne, bo to jest na 220. Niby są takie też na 12 V, ale ja nie znalazłem. No i tak to będzie tutaj jedna z kabelkiem i z drugiej strony druga, nie? Czyli plusik, minusik. Kable niby mają być 2,5 przekrój mają być. Ciasno mi tu. Trzeba to dobrze zacisnąć wszystko. Tylko tak, ja nie mogę teraz tego założyć, bo ja muszę najpierw wywiercić sobie otwór w szafce, przeprowadzić tam kabel. No. Tak, żeby kabel nie przeszkadzał, później się listwę przyczepi. Trzeba to dobrze zacisnąć. Tak jak było na filmiku, że troszeczkę nacinając. Chcę, żeby mi weszło ciut głębiej, nie? O, i teraz jest cacy. Nie będzie tyle wystawało, nie? Bo tak by było tyle. A tak jest głębiej. Git. Ale mam fajnie. Jedna skarpetka lewa, druga prawa.
Jeszcze z dziurą.
Co za wieśniak.
Ja też mam brudne skarpetki już od chodzenia, także...
Zaraz się dowalą.
Za dziura. Im więcej dziur, tym bardziej modnie.
No i to będzie drugie. Fajnie. Będzie matka pod stópeczki. I trzeba to mocno trochę, znaczy trochę, no, mocno trzeba zacisnąć, żeby to się tak, bo to ma takie ząbki po dwóch stronach, żeby się idealnie wpięło w tą matę.
Mocno, mocno.
I teraz tu. Pyk.
I tak to wygląda połączenie. No robienie takiej maty to jest no banalne wręcz. Bo tutaj podłączasz dwa kabelki i tyle, nie?
No ale jak tyle? Jeszcze bo trzeba do czegoś podłączyć, nie?
Co? No do przetwornicy, a przetwornicy do akumulatora. A akumulator, żeby miał prądzik, do solara. Albo w czasie drogi będzie się ładował z alternatora.
Aha. Nic nie rozumiem, ale okej.
No dobra. Tu na końcach z drugiej strony też daje się jako zabezpieczenie.
Aha.
Tak, no bo formalnie mogłoby cię... Wiesz, tu masz plus, tu masz minus, czy na odwrót, no i tu masz prąd, nie?
Mhm, mhm.
Więc musisz zakończyć to jakoś. Więc zakończasz tak samo tym czymś. No, sensorek będzie tutaj, tylko szkoda, że jest biały. Mówię, wszystko jest czarne, a będę musiał tu wywiercić otwór, puścić kabel do dołu.
Się pomaluje.
Kabel będzie szedł tutaj na dół, na dół, na dół, bo to jest od czujnika, no i czujnik będzie tu przy podłodze, pod folią. Tu z boku podłącza się czujniczek podłogi. No i teraz tak, L to faza, N przewód naturalny. Czyli tutaj będziemy podłączać pod T2 na prąd z przetwornicy. Pod T2 podłogówka. I tak jak mówiłem, będziemy zakładać takie zabezpieczonko przed rozładowaniem akumulatora. Chciałem już podłączać, <laughs> ale akumulator jest rozładowany, więc musimy troszeczkę poczekać, żeby nam się podładował, żeby sprawdzić tą podłogę, jak to wszystko będzie trybiło. Na razie podłączymy to na takim prowizorycznym przedłużaczu, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa, nie? Na razie prowizorycznie zrobiłem kable, dlatego są bez kostek, bo chcę sprawdzić, jak to będzie chodziło, nie? Razem z tym zabezpieczeniem, więc zabezpieczenie zamiast na kostkach jest po prostu połapane i poizolowane. A tu zaraz podepniemy się pod akumulator. Z drugiej strony wepniemy podgrzewanko, bo tu już mamy też zrobioną instalację termostatu, nie? Tylko mówię, wszystko jest tak, no, januszowo z tego względu, że chcemy zobaczyć, jak to trybi, nie? Co by komentarz wystawić sprzedawcy. No i przyszedł nam dywaniczek.
No, właśnie kurier przywiózł. Właśnie.
Ale kablorów. No ale mówię, później to wszystko ładnie będzie porobione. Wpięte.
Jak to się nazywa? Unboxing?
Tak.
Unboxing.
Unboxing.
Czyli rozpakowywanie pudełka paczki. Czyli proszę Państwa, zaraz dojdę do końca i Wam powiem.
Jesteś pewna, że dojdziesz?
<laughs> Jak będzie ładne, to dojdę, jak nie, to strzelę focha i będzie niesympatycznie.
No miało być takie szare, szare marmurkowe jakby, nie?
Ale mam lupę. Dobra. I teraz tam, tadam, tadam, tadam. Wy zobaczycie wcześniej niż ja.
O kurwa, jakie brzydkie.
Taki miał być kolor?
Tak, tak, takie miało być. Dobrze jest.
Piękne jest! I będziemy mieli taką piękną podłogę. I będzie pięknie. Będzie troszkę mniej... Dobieramy sobie teraz dodatki do kampera, bo ogólnie nam się podoba kamper, jak wygląda. Rozstaw mebli jest super. Nawet te meble, ten kolor spoko. Nie chcielibyśmy na przykład mieć białych czy ten. Ale żeby troszkę ukolorować, to dodatki robimy po prostu inne. Dlatego mamy tapety i...
Ale Madzia, teraz białe i szare jest modne. Ikea jest na topie.
Ale ja nie jestem Ikea, jestem Madzia. Ja będę miała po swojemu. Także będziemy mieli właśnie taką podłogę teraz. Możecie krytykować, ale w dupie to mam.
<laughs> No, tylko mówię. O, pyk. On, off. Działa.
Jest światełko, działa.
Tak, tylko nie wiem, czy ono się powinno zmienić. No, trybi. Przetwornica zaczęła chodzić. Damy na 10. Czy w ogóle jakieś ciepło?
Powinnam na tym stać, a jak mnie kopnie?
<laughs> To cię pierdolnie.
I mnie zabije i co teraz będzie?
Nie no. No zobaczymy. O, ciepło jest już.
No coś czuję.
No, chwila, moment, nie? Już.
Porównam.
No.
No ta jest cieplejsza niż ta.
Bo tamta jest większa.
A może też, bo tutaj jest wykładzina, nie? Pod spodem i może tu ogólnie jest cieplej niż na tej części podłogi.
Nie, nie, to jest mniejszy kawałek do nagrzewania. Musiałabyś tam na koniec pójść sprawdzić, tam powinno być cieplej.
No, ten jest cieplejszy niż te.
No. No bo tak się nagrzewa od końca i wraca tutaj, nie? Czyli działa. Fajnie.
Super.
Przetwornica. Ten wentylatorek.
Tutaj jak Webasto, nie? Webasto też tak trochę hałasuje.
No. No i wtedy... No, też.
Coś za coś. No trudno.
Ty, no ale podłoga super, no grzeje, no kurna.
Czekaj, ja muszę tam iść.
Tylko ja dałem 10 stopni, 10, poczekaj, 10, 20, czyli...
Możemy porównać, to ma lepsze skarpetki.
Przestań, nie pokazuj mojej.
Dziura.
Ile tu jest nastawione? 10?
Ja.
Proste, banalne. No i na to mówię, pójdzie dywanik łazienkowy, po to, żeby nie ograniczać ciepła wykładziną czy jakimkolwiek innym badziewiem. I tak to wygląda, zaraz zobaczymy.
Pyk. 130 W. A tu max 133. To nie wiem co. 212 V. 0,62 ampera. No działa, działa. Tylko jeszcze czujnik. Czujnik muszę jakoś umiejscowić, żeby ona nie grzała non stop, tylko wyłączała. Ten czujnik jest za sztywny, ma ten. Wkurwia mnie to. Powinno być, mówię, na innym kablu zrobione. Opa. O. Nie działa. No i przetwornica zaczęła, znaczy no, przestała działać. Czyli widać, zabezpieczenie działa, bo ma 12. Można je zresetować, ale nawet nie pójdzie. No, czyli się sprawdza. Poniżej tego nie zejdzie.
Czyli ogrzewanie podłogowe nie jest w stanie nam wyładować całkiem akumulatora.
No, mam dwa takie zabezpieczenia i pod te zabezpieczenia podłączę sobie gniazda zapalniczek. No bo najczęściej, tak jak było w tamtym roku, wywalałem telefonami. Telefony były podłączone, jakieś inne duperele pod zapalniczkowe te. I potrafiłem załatwić akumulator.
No to teraz moja kolej, mam dociąć matę na podłogę. Nie wiem, czy będzie łatwo, czy trudno, bo ona, jak widzicie, ma takie różne zagięcia i to trzeba wszystko będzie uwzględnić. Dlatego to ja zostałam z tą robotą, bo Marek nie miałby cierpliwości. No i teraz się będę w to bawić. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie widać. Nawet zrobiłam ten stopień na listwę. Nie wiem, czy to dobrze. Widać, tu się zbiera brud, no bo to takie zakamarki, a no nie chcę mieć takich zakamarków, chcę, żeby było ładnie, więc zapraszam do środka.
Czas na kawę. W nagrodę dostaniesz kawę.
A nie wiesz jeszcze, czy zasłużyłam.
I to wsuniesz tam później?
Tak.
Aha. No to sobie siorbnę.
Wypij w czapce, wieśniaku.
No, buraku. Czapce się nie je, nie pije. Czytałem sobie właśnie o Żydach,
I co wyczytałeś?
że noszenie nakrycia głowy w dawnych czasach i w kulturze żydowskiej jest poszanowaniem dla Boga. A w naszej kulturze, no.
A nasza kultura to wiesz co.
Ktoś pierdnie, że coś czai.
Za bardzo tam chyba, nie? Nie, jeszcze.
Nie. Chyba w sam raz właśnie.
Nie miałbym do tego cierpliwości. Wolę robić inne rzeczy.
Dlatego mi to zostało. A fajnie, już tak przyjemnie w stopy się robi.
Od razu, nie?
Tego no, bo jest nie dość, że miękkie, ale kabelki czuć.
No.
No ale to taki, tylko no, bo tak to drabinka była.
Kabelki będą szły bokiem, przy szafce.
Ale fajnie. I jak ci się podoba wizualnie?
No spoko.
Spokojnie.
I kawa dla pani. Ciasteczko dla pani. Jedno.
Jedno?
Drugie moje.
To ty masz piętkę.
No, lubię piątki.
A ja nie lubię.
O, troszkę nam zeszło z tym. A jeszcze nieskończone, bo to mówię, podłoga jest zrobiona, nie? Ty dotkniesz dywanik i mamy podłogę ten, ale instalację jeszcze muszę przez całą... Najbardziej to się cieszę z tego zabezpieczenia do akumulatorów. Mówię, dwa akumulatory będą. Każdy będzie miał swoje zabezpieczenie. Ja nie będę się stresować jak w tamtym roku, że akumulator mi się wywali.
No. Wtedy jak w Jaworze, co nam nie chciał odpalić samochód.
Ale to nie, to padł akumulator tamten, rozruchowy. Ale akumulator nie do końca nam padł, tylko ci złodzieje, co nas okradli, odłączyli nam kabel pod spodem, nie?
No właśnie, mieliśmy taką akcję. Połknę i wam powiem.
<laughs> Połknęli wam. <laughs> Długo przeżuwasz.
<laughs> Bo posklejał mi mordę.
Ryjka, dzióbeczka.
Ryjka.
Chodź, bierzemy się za robotę, bo nudzisz swoich widzów.
No obetnę tą historię do połowy.
No co ty?
Żartowałam. Jak to zrobić? Żeby tutaj mi wyszło tak ładnie. Takie to proste, że aż trudne. No nie. O, to moje włosy? Ucięłam sobie włosy!
Obcięłaś.
Jezu, nie dość, że mam mało, to jeszcze sobie ucięłam. Boże. Ślepa jestem.
Ale będzie kulturka. No i od czasu do czasu weźmie się, ściągnie ten dywanik, zamiecie i tyle, nie? Matę, żeby pod nią syfy nie wchodziły. Dookoła się okleja taśmą. Matę tą na podczerwień. Madzia, co ty tańczysz?
Ha! Jestem z siebie dumna. Tylko gdybyśmy mieli tyle maty, co trzeba, to już by było w ogóle gites.
Ty, ja dobrze podałem, tylko coś jest nie tak przyszło tam.
Albo pomierzyliśmy źle, co jest raczej wątpliwe, <laughs> tak sądzę. Albo
Ja uważam, że tyle starczy. Ten kawałek pójdzie ci tam na trójkąt, a na schody bez sensu, bo mata się wtedy za bardzo wyciera, a na schodach i tak mamy wycieraczki takie te na jednym schodku i na drugim, nie?
Tam, tadam, tadam, tadam. Rozłożyłam przed wami specjalnie szary dywan. Zobaczcie, jak się zrobiło przytulnie. Na tym kończymy dzisiejszą pracę i jestem zadowolona. Jesteś zadowolony? Jesteś zadowolona?
Tak. Jestem zadowolona z tego, że podłoga grzeje.
A ja z tego, że się fajnie docięło i że podoba mi się. Ładnie się zgrywa z tapetą, fajnie jest. Także do następnego odcinka, papa.